Proszę o ciszę. Otwieram obrady 62. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Bełżycach. Witam serdecznie pana skarbnika Piotra Gradowskiego, państwa radnych, obsługę Rady. Stwierdzam, że w obradach aktualnie uczestniczy zgodnie z listą obecności 15 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wnoszącego 15 osób stanowi kworum pozwalający na podejmowanie prawomocnych decyzji. Szanowni Państwo, informuję, że obrady sesji są transmitowane na portalu Mieszkańca, na którym udostępniłem porządek obrad wraz z załącznikami. Przechodzimy do punktu drugiego, zapoznanie z porządkiem obrad sesji. Porządek został wysłany do Państwa pocztą elektroniczną. Zamykam punkt drugi, przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 49 łamane przez 585 łamane przez 2021 Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia 27 grudnia 2021 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2022 rok. Proszę o przedstawienie uzasadnienia projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Prośba o zwołanie sesji nadzwyczajnej i debata nad zmianami w budżecie wiąże się z otrzymaniem dodatków węglowych w kwocie 522 270 zł. Jest to dotacja, jak Państwo wiedzą, na tak zwane dodatki węglowe, którą proszę, aby Państwo przegłosowali, przyjęli po stronie dochodów i wydatków, co umożliwi nam tutaj realizację zadań ustawowych. Korzystając z tej potrzeby, prosimy również w imieniu Pana Burmistrza, proszę o przyjęcie środków unijnych na magiczne przedszkola 122 148 zł, jak również tutaj w formie autopoprawki środki, które otrzymaliśmy na budowę wodociągu, ujęcia wody i wodociągu Matczyn-Babin. Otrzymaliśmy dodatkowe środki 180 942 zł, które proszę, aby Szanowna Rada przyjęła do budżetu i pozwoliła nam gospodarować te środki zgodnie z wytycznymi umowy na realizację tego zadania. Dodatkowo chciałbym poinformować Państwa, że z Ministerstwa Finansów przyszła decyzja na uzupełnienie dochodów gmin w kwocie 502 562 zł.
Z czego 84 tysiące proponujemy przeznaczyć na uzupełnienie następujących zadań inwestycyjnych. Są to budowa oświetleń we Wronowie, w Podolu Majdan, Zosinie, gdzie planujemy wykonać najpotrzebniejsze prace wraz z funduszami sołeckimi, które te sołectwa przekazały, na realizację przede wszystkim robót ziemnych, wyprowadzenie fundamentów pod przyszłe oświetlenie, czyli pod przyszłe słupy. Dodatkowo tutaj 3000 zł zwiększenie na zadanie budowa budynku świetlicy w miejscowości Płowizny i 50 tysięcy złotych tutaj, proszę Państwa, na modernizację drogi gminnej w Błoniach. Tutaj, proszę Państwa, jest kwestia takiego bardzo trudnego odcinka tak zwanej esy od drogi, która została ukończona do nowej, znaczy do drogi istniejącej, tamtego pasa 2,5-metrowego asfaltowego jest taki problematyczny odcinek drogi szutrowej. Tutaj posiadamy stosowne za zgody mieszkańców udostępnienie terenu pod realizację tej inwestycji, jak również z funduszy sołeckich w poprzednich latach zakupiona była kostka brukowa. Chcielibyśmy to jeszcze w tym roku w miarę możliwości tego ESA 60-metrowego wykonać. Pozostałą kwotę, czyli 418 562 zł, my tutaj proponujemy z racji tego, że jest to kwota na uzupełnienie dochodów gmin, czy jest to kwota środków tak zwanych bieżących, nieinwestycyjnych. Ona została, proponujemy rozdysponowanie na koszty energii, utrzymanie infrastruktury gminnej. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, mamy nadzieję i gorąco sobie tego również życzymy, bo już mówiłem o tym na komisjach, żeby te środki nie zostały wydane w tym roku. Proszę o akceptację powyższych przedstawionych przeze mnie założeń i proszę o przyjęcie stosownej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego Komisji Rozwoju Gospodarczego i Finansów o przedstawienie opinii.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę, radny Anasiewicz.
Komisji. Tutaj, tak jak pan przewodniczący Komisji Finansów zaproponował, żeby go złożyć w tym punkcie na sesji, więc składam ten wniosek dotyczący inwestycji dotyczącej wymiany lamp w ciągu ulicy, w ciągu drogi wojewódzkiej od ronda 600-lecia Kazimierska, Lubelska, Bychawska na lampy LEDowe. Też chcę tutaj na szybko zrobiłem takie wyliczenia i chcę też Państwu przedstawić, że taka lampa 350-watowa w rok zużyje 6300 kWh. Natomiast taka LEDowa 150-watowa, taka myślę, że tak dosyć jasna, 2700, więc to jest jeszcze to trzeba pomnożyć przez kilowatogodzinę, gdzie kilowatogodzina dla nas jest dosyć kosztowna, bo jest to chyba jako energia przemysłowa płacona, więc to jest bardzo duża oszczędność dla jednej lampy, a razy powiedzmy 30, 50 lamp, nie wiem na ile by tam starczyło tych pieniążków. Ja nie upieram się też w tym wniosku, że musimy zmienić w całym ciągu tej drogi. Możemy reprezentacyjnie wymienić ulicę Lubelską na przykład, ale żeby coś zapoczątkować i pokazać mieszkańcom, że też leży nam na sercu oszczędności w tej gminie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Proszę, panie skarbniku.
Panie Przewodniczący, Panie Radny, proszę, aby wskazał Pan źródło finansowania oraz kwotę, którą zamierza Pan w swoim wniosku przeznaczyć na realizację tychże założeń. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, z tego co pamiętam, pan wojewoda w odpowiedzi na jedno właśnie takie pytanie wskazał nam, że nie musimy wskazywać kwoty finansowania, aczkolwiek ja panu wskażę, że chodzi z tych oszczędności, które tutaj, o których mowa jest w uzasadnieniu i które mamy przenieść do rezerwy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie, to poddaję pod głosowanie wniosek formalny radnego Anasiewicza o wymianę oświetlenia na LEDowe w ciągu drogi od ronda 600-lecia Bełżyc przez ulicę Kazimierską, Lubelską, Bychawską. Kwota finansowania to oszczędności z rezerwy. Kto jest za przyjęciem wniosku formalnego radnego Anasiewicza? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Proszę o zamknięcie głosowania i podanie wyników. Stwierdzam, że wniosek formalny radnego Anasiewicza o wymianę oświetlenia na LEDowe w ciągu drogi od ronda 600-lecia Bełżyc przez ulicę Kazimierską, Lubelską, Bychawską, kwota finansowania oszczędności z rezerwy został przyjęty większością głosów 6 za, 4 przeciw, 1 się wstrzymał, 3 osoby nie głosowało i jedna nieobecna.
Dziękuję Państwu za poparcie wniosku.
Przechodzimy teraz do głosowania w sprawie podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę nr 49 łamane przez 585 łamane przez 2021 Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia 27 grudnia 2021 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2022 rok z uwzględnieniem wniosku form. Proszę, panie skarbniku.
Przepraszam, panie przewodniczący, chcąc uniknąć nieporozumień, rozumiem, że od 502 562 zł mam odjąć te 84 tysiące i pozostałą kwotę przeznaczyć na to wydarzenie, tak?
To poddaję pod głosowanie projekt uchwały zmieniający uchwałę nr 49 łamane przez 585 łamane przez 2021 Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia 27 grudnia 2021 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2022 rok z uwzględnieniem wniosku formalnego radnego Anasiewicza. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o zamknięcie głosowania i podanie wyników.
Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę nr 49 łamane przez 585 łamane przez 2021 Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia 27 grudnia 2021 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2022 rok została przyjęta większością głosów 9 za, 3 osoby przeciw, jedna osoba się wstrzymała, jedna nie głosowała, jedna nieobecna.
Dziękuję Państwu jeszcze raz za poparcie wniosku i tak jak tutaj uzasadniałem, jest to o połowę niższe opłaty przy zużyciu prądu po wymianie tych lamp i myślę, że po takim wdrożeniu może pilotażowym części i w przyszłym roku postaramy się o jakiś wniosek, gdzie będą może pieniążki unijne możliwe do wygospodarowania, jakiś projekt i w większości naszej gminy, na terenie większości naszej gminy wymienimy to oświetlenie, bo tutaj będziemy mieli już takiego markera, gdzie będziemy mogli na tym przykładzie zobaczyć, jak duża jest to oszczędność i przy dzisiejszych cenach prądu myślę, że to będzie inwestycja, która zwróci się w ciągu 2-3 lat. Dziękuję.
Zamykam punkt trzeci, przechodzimy do punktu czwartego. Stwierdzam, że tematyka 62. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Bełżycach została wyczerpana. Dziękuję za udział. Zamykam obrady 62. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Bełżycach.